Widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, widzowie. I dzisiaj mam bardzo dobrą sprawę do was, widzowie. Dzisiaj w tej grze będą same dobre rzeczy, ponieważ my od dzisiaj... Oj, co tu się oświetliło? Widzowie, od dzisiaj mamy w domu internet, bo zobaczcie. Czekajcie. Przytrzymam o tutaj na Koba 25159. Jestem połączony z tą siecią, tylko że nie działa do końca, tu napisane. Widzicie? Połączyłem się z Kobą, więc teraz internet będzie najlepiej działał. I teraz w tej grze nie będę miał w ogóle lagów, wiecie o tym? Więc specjalnie wam to nagrywam. O, czekajcie widzowie, bo ktoś zadzwonił dzwonkiem. Kto to jest? Czekajcie widzowie. To Kacper? Oj. O Jezu. Dobra widzowie, to było niepotrzebnie. <laughs> Dobra. To pewnie Kacper widzowie przyszedł. Nie wiem co to. <laughs> Dobra, widzowie. Patrzcie, teraz w ogóle w tej grze nie mam lagów. Zobaczcie. Grałem sobie normalnie. Ostatnio mieliśmy ciągle lagi, a teraz zobaczcie. Mamy najlepszy zasięg i nie mamy teraz lagów. Jak wszyscy. Teraz nie mamy lagów. No. Ej! Co on mi zrobił? Dobra. Widzicie, widzowie? Oj. To poczekam. Widzicie, widzowie? Teraz nie mamy w tej grze lagów, ponieważ już dostaliśmy internet dzisiaj. Jak widzieliście przed chwilą, pokazałam wam, z jaką siecią się połączyłem, bo mama mi powiedziała, jakie hasło ma ta sieć. O, pyk, pyk, pyk. Oj, ej, czemu miałam lagi? Czemu? Ej, patrzcie, to jest jakieś tajne miejsce duże. O, dobra, nie zdążę. Jakim cudem ja miałam lagi? Przecież mamy najlepszy zasięg. Ojojoj. Nie. To? To zagraj solo. Nie. A co to? Coś dziwnego. O, jak fajne. <gasps> I patrzcie, kiedyś obejmij innych graczy. Emotka, obejmij innych graczy. Ta emotka była pół roku temu była ta emotka do odebrania. Dobra. Czekajcie. Weźmy sobie tutaj dostosuj. Zobaczmy, czy to są jakieś nowe skiny. Tutaj jeszcze chyba nie wiedzieliście o tym, zapomniałem, czy wiedzieliście o tym, ale mam już tego anioła na telefonie. Za darmo. Co to jest właśnie za skin? Dobra, jakie to są jeszcze skiny? Zobaczmy.
Dobra, są jakieś takie króliki. O, jest. <laughs> Jak to wygląda? Ej. Co? <laughs> Co to są za skiny? Czekajcie, o, tu są jakieś nowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Wow. Ej, ten bardzo śmieszny wygląda, co nie? Dobra. Dobra, teraz znowu ta emotka jest do odebrania. Ej, widzowie, właśnie jak nie wiecie, wy pewnie się zastanawiacie. Ej, Daniel Nasa, skąd ty masz 435 gemów? A ja teraz wam powiem, jakim cudem mam tyle gemów. Bo dzisiaj jak sobie rano w to grałem, to weszłam sobie tutaj do sklepu i pisało 30 żetonów chyba tylko. Nie, 35 żetonów i 110, nie, pisało 110 gemów za darmo. I to wziąłem. I dlatego mam tyle gemów. To szał. Czemu szał? Czemu napisane było kurlików? Czemu tego było napisane kurlików? Dobra. No widzowie, na końcu odcinka wam pokażę, jaki mam level już w Cube Surfer, bo jak ostatnio wiecie o tym, bo ostatnio nagrywałam wam shorta, w którym mówiłem, że nie wiem, czy się zgodzicie na to, że pozwolicie mi grać poza odcinkiem w Cube Surfer. Czemu ja mam lagi, widzowie? Jakim cudem ja mam lagi? Dobra. Dobra, wychodzimy z tej gry. O nie. Nie, chcę wyjść z tej gry. A patrzcie, oni nie pozwalają. Dobra. Teraz włączamy Cube Surfer. O. Może ten balon nam nie będzie się w końcu zacinał, no wiecie? Może nie będzie. Za chwilę to zobaczymy. Patrzcie, mam level 392, bo ja ciągle w to grałem. Czasami robiłem, no, pro hacker czasami. O, dobra. Dobra. Możemy przejść jedną rundkę. Muszę to ściszyć. O, dobra, ściszyliśmy idealnie. Dobra, możemy jedną rundę przejść w sumie. Kiedyś ten, nie, nieważne. Dobra. Teraz syk. O. Dostaniemy się na styk na samą górę. Super. Dobra, na dwa bloki się dostaliśmy, więc super. Zabraliśmy wszystkie gemiki. O, a nie, czekajcie. Wejdę do gry. O.
Nowa porcja inspiracji.
Co to? Słyszeliście to? Jakiś pan coś mówił. Co to? A. Co to jest za gra? Czekaj. I włączmy tą grę. Co to za gra w ogóle? Co to za gra w ogóle? Nazwa gracza. Co? Nie, nazwa gracza. Jak to nazwać? Nazwę to Daniel Nasowicki. Tak naprawdę moje nazwisko to Nasowicki. Moje imię i nazwisko moje to Daniel Nasowicki, nie. Nasaowicki wyszło. Dobra. Dobra. Widzowie. Bo moje imię i nazwisko to Daniel Nasowicki. Dobra, utwórz. No utwórz. Dobra. Dobra. Co to było? Czy to było nazwisko mojego taty? Dobra. Czemu to jest po polsku? Ja to Cześć, Daniel Nasowicki. No, moje imię i nazwisko to Daniel Nasowicki. Dobra. Pycie, pyk, pyk, pyk. Ciszę to. O, wczytywanie jest. Nie mogę, to fajna ta gra chyba jest. Zadaj pytanie.
The Emperor unified the lands when he slew the Black Dragon.
Pomiń. Dobra. Jak w to się gra? Jak w to się gra? Jak w to się gra w ogóle?
Follow my lead. Charge!
Dobra, tu. To. A tak? Dobra. Co teraz mam zrobić? Samo atakuje. Pomiń. Pomiń.
For honor! <laughs>
Dobra, zawalczymy z nimi. Okej.
No. Dobra.
Justice is here!
Dodaliśmy ludzi. O. Tam moja mama rozmawia przez telefon, więc nie zwracajcie na to uwagi. I fajna ta gra w sumie. Dobra. Okay, ja miałam obiecać, że zobaczymy, czy ten balon mi się nie będzie w końcu zacinał. Tak dawno w to nie graliśmy, uwaga. Dobra. Mogę, poruszajmy sobie chwileczkę, dobra. Dobra. Ej, patrzcie, to się nie zacina. A, jednak się zacina, widzowie. A, okej. Dobra, widzowie. Co to? Czekajcie. Dobra. Nie wiem, co się stało w ogóle. Jakaś fajna gra. Dobra, widzowie. Dobra. Okej. Cyk, sobie. Dobra. Okej, na jakich mapach sobie zagramy, okej. Weźmy sobie tak. Weźmy sobie... Dobra. Dobra, zaznaczmy sobie tą mapkę. Nie wiem, czy znowu będę miał lagi. Na pewno nie. Na pewno. Dobra. Dobra. I już na pewno dzisiaj o godzinie 16 myślę chyba, albo 15:30 może dzisiaj się film dodać. Bo teraz jest 15:08, kiedy to nagrywam teraz. Czyli zacząłem to nagrywać mniej więcej już o 15 mniej więcej. Nie, wcześniej niż o 15, kilka minut wcześniej niż o 15 to zacząłem nagrywać. Już jest 15:09. Od teraz, od kilku sekund jest 15 ile? 15:09. Jakiś SMS. Czemu jak zaczynam grać, to wtedy mi laguje? No. Dobra, widzowie. To trzeba Dobra, trzeba leciutko ruszać. Dobra, pyk, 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 pyk. Idziemy ostrożnie. O! Trzeba tak powoli na początku ruszać, o tak o. Żeby potem nie lagowało.
Ale to nie działa akurat. Dobra, to nie róbmy tych trików, bo będzie nam mocno lagować, jak będziemy skakali. Czemu mnie dało pod mapę? Ej, widzieliście to? Dało mnie pod mapę. Dobra, dam radę skoczyć. Ale czemu ja oberwałem? Przecież ja to przeskoczyłem i oberwałem. Kim cudem, dobra. Da się to przejść bez skakania. Aha. Czy dam radę to przejść? Będziemy mieć takie lagi. Czy damy radę? Nie no, na pewno nie damy rady. Bo jak skaczemy, to takie mocne lagi są, wiecie o tym? O. Pyk. Ej, już nam nie laguje, patrzcie. Czy już możemy skakać? O, patrzcie. I na górę! O, prawie doskoczyłem na tą wyspę, doskoczyłem. Pyk! Ach, ach, ach. Ach, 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 ach. Pyk. Ej, znowu mi lagowało, widzieliście to? To jest jakieś oszukane, no. Co nie? Dobra. Przegraliśmy, ale było fajnie. Było fajnie. Okej. Ej, dobra, musimy w grze zagrać. Potem tego. Nie, ile mam do odblokowania. A, jeszcze 10 gwiazdek musimy do... Dobra, widzowie. Dobra, jeszcze co będziemy sobie nagrywać? Ten. Będziemy sobie nagrywać. Dobra, widzowie. Nie wiem, czy pod tym odcinkiem widzicie ekran, że on się tak rusza. O taką muszę robić teraz. Nie. Na razie nie mogę się w ogóle ruszać. O. Najpierw to musi się załadować. O. No ale trzeba długo poczekać, widzowie, wiecie o tym? Bo ja już wiem, o co w tej grze chodzi. Już znam zasady tej gry. Dobra, nie. Nie. Wejdźmy. Co możemy zagrać, widzowie? W to co graliśmy. W Minecrafta zagrajmy na telefonie. Miałem wam nagrać jeszcze... A dobra, nieważne co. Jutro to dodam. Nie. Million of Pages. Pages. Co to znaczy? Nie wiem. Czemu to jest świat jakiś? Nie wiem, wejdźmy na ten świat. Jeszcze nie wiemy, kto grał na tym świecie, więc zagramy sobie na nim. Już niedługo będzie koniec tego odcinka, bo trochę długo już ten odcinek nagrywamy, co nie? Na pewno.
Ten odcinek nagrywamy długo. Już za długo chyba. 15 minut i 20 ile tam. 15 minut nagrywamy ten odcinek. To już bardzo dużo czasu, nie. Już 15,5 minuty już ten odcinek trwa. Co to jest? Kto to zrobił? Kto zrobił? Dobra, nie, czekajcie. Nie. Chcę wyłączyć chmury. Nie, będę miał lagi. Ej, czemu to jest łatwy? Dobra, nie wiem. Dobra, rendery chmury, wyłączymy to. O, i nie ma chmur. Jest gites? Jest gites. Dobra. I czemu to nas popycha? Nie wiem, dziwne. Stój, daj mi tu wejść. To w ogóle grało na tym świecie. No halo! No i zniszczyłem coś już. No co się stało? O. Byk. Dobra, wskoczyłem tu. Co to za guzik? A ja wcisnąłem na guzik. <gasps> Czemu tu się TNT pojawiło? I co teraz? <gasps> Co się stało? Czemu mnie tak wysoko wyrzuciło? Co to było? Widzieliście, jak mnie wyrzuciło wysoko? Dobra, jeszcze raz chcemy tak. Jeszcze raz. <laughs> Jeszcze raz. Jakim cudem mnie wyrzuciło to tak wysoko? I na płotek. Ej, halo, i na płotek. Aż to wszystko się zniszczyło. Cały mechanizm się rozwalił. Dobra. Wejdziemy tutaj. O, dobra, przycisk się zniszczył. O, lol. Pff. Dobra, widzowie. Będzie koniec tego odcinka, widzowie. Dobra, to zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem. No, bo nikt mi nie zostawia łapek. Ja mam tego dosyć. Bartoszkę. Bartoszko, Bartoszko, ja ci wyłączyłem lajki. W sensie w dół ci zostawiłem. I suba ci wyłączyłem. Za to, że ty mi nie zostawiasz lajków. Więc zrób to. Chociaż ci suba zostawię. Dobra, to widzowie. Też wy możecie zostawić lajka i suba, żeby mi było weselej. Nie, dzwonkiem suba. Dobra, to będzie koniec. Okej, kończymy odcinek. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!